Polish Fans TV. Największy kanał kibicowski w Polsce. Sponsorem kanału jest piroshop.pl, sklep z najlepszą pirotechniką. Z kodem FANS otrzymacie 7% rabatu. W sobotę o godzinie 20:30 przy Kałuży Cracovia podejmowała drużynę Górnika Zabrze. Na meczu pojawiło się 14 006 kibiców, w tym, jak czytamy na profilu Torcida Górnik, Cracovia Górnik Zabrze 1-1. Dzięki uprzejmości gospodarzy zakazane towarzystwo melduje się w 860 osób na sektorach gospodarzy. Z nami 48 kibiców Wisłoki i dwóch Gieksy. Zgodą dziękujemy za wsparcie, a Cracovii za wpuszczenie. Piłka nożna dla kibiców! Przypominamy, że kibice Górnika Zabrze otrzymali zakaz wyjazdowy na cały sezon za to, co wydarzyło się na derbach z Piastem Gliwice. Torcida prowadziła bardzo dobry doping ze swoich sektorów. Zobaczcie film prezentujący doping zarówno gości, jak i gospodarzy.
W 89. minucie spotkania pierwszą bramkę dla zespołu Pasów. To nie będzie proste. Zdobywa grający z numerem 18. Kawę! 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 Pasy Górnik 1-1.
Ten materiał potraktujcie jako zajawkę obszernego raportu ze stadionów, który niebawem pojawi się na naszym kanale. Jeśli czekacie, to zostawcie komentarz o treści Piłka nożna dla kibiców z dopiskiem nazwy klubu, któremu kibicujecie. Łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem również mile widziana. Do następnego!